Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo z Lidla, czeskie, Staravicé Pilsner, uwarzony w Czeskiej Republice. No tu taka jest ogólna notka, że oczywiście jest to wspaniały lager, uwarzony dzięki pokoleniom czeskich browarników, których wiedza została oczywiście przekazywana z pokolenia na pokolenie przez stulecia. No oczywiście zaowocowało to tym czeskim lagerem, który jest niesamowicie dobry, ma wspaniałą jakość, charakteryzuje się pełnym ciałem, smakiem, kolorem i bogatą pianą. No oczywiście był leżakowany przez 35 dni i jest no cudo. 5% alkoholu, zielona butelka, perfekto. No nie wiem, czy to ma być taka marka premium, nie wiem. Specjalnie dla Lidla, nie wiadomo przez kogo zrobione. Jakoś Google nie chciały powiedzieć, co to jest Staravice. Wygląda na miejscowość, ale jakoś nie znalazłem, nie wiem czemu. Może źle szukałem po prostu. Kapsel jest złoty golas, nic ciekawego. A wygląda w porządku. Złota barwa, klarowny. Piana dosyć fajna, dosyć duża się utworzyła. Widzicie, opadła, ale została tutaj sucha piana na szkle. Jest fajnie. Dodamy sobie troszeczkę. Jak widzicie, jest naprawdę ładnie wygląda. Aromat jest naprawdę też przyjemny, chmielowy, troszkę słodowy, ale ta chmielowość jest naprawdę intensywna. Takie klasyczne chmiele, bym powiedział, że żatecki. Bardzo przyjemnie, od razu można powiedzieć, tak, to jest Pilsner. No okej. Spróbujmy. Nasze zdrowie.
Pełny, średnie nasycenie. Ach, goryczka od razu. Dosyć mocna, ziołowa. Nieco ziemista też. I takie ciupeńkie masełko. No ale jak czeski lager, to no, masełko może być. Nawet to dodaje odrobinę pełni. Nie jest źle. Bym powiedział, że fajny taki pilsnerek. Dobrze się go pije. Odświeżający, klasyczny taki czeski pilsner. Nie ma się za bardzo do czego przyczepić. No ale też nie ma za co go aż tak bardzo chwalić. No, taki zwyczajny, zwykły czeski pilsner. Dobrze się go pije. W Lidlu kosztuje funt 29, czyli nie jest źle. Ten podstawowy niemiecki Perlenbacher Pilsner, też w zielonej butelce, kosztuje 99 pensów. Czyli nieco więcej, ale też jest dobry. Też jest dobry. Jak się porówna przeciętną cenę innych piw, no to te inne piwa już są w cenie funt 49, funt 79, coś takiego. Także cena przystępna w miarę, no i w miarę smaczne. W miarę smaczne. Ja jestem tylko ciekawy, kto to ten naprawdę warzy i czy to nie jest po prostu wymyślona nazwa całkowicie. Bo może jest taki browar Staravice, ale no jakoś nie wygooglowało go, no nie wiem czemu. Może wy będziecie wiedzieć więcej. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Wasze zdrowie!